Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget na W9. Jest pierwszy dzień maratonu z Shakes and Fidget, a ja dzisiaj, słuchajcie, jadę z odcineczkiem i miejmy nadzieję, że dzisiaj coś uda się zabić, słuchajcie, bo liczę niesamowicie na to. Powiem wam szczerze, wczoraj nie było odcinka przez jedną głupią rzecz. Zgadnijcie jaką. Złośliwość rzeczy martwych, standard. Słuchajcie, skończyłem odcinek, wchodzę na odcinek, nagle dlaczego się nie uruchamia? Kurczę, co jest? Jest w MP4, słuchajcie, i nic się nie dało z tym zrobić. Nic. Nie wiem, słuchajcie, jak do tego doszło i tak dalej, tak czy inaczej, przepraszam, bo nie wrzuciłem wam tego odcineczka wczoraj, a chciałem, naprawdę, uwierzcie mi, bardzo chciałem, bo był bardzo dobry. No ale cóż, <clears throat> złośliwość rzeczy martwych, jak to mówią. O, i zobaczymy, coś tutaj mamy dla maga, ale coś czuję, że to dla maga będzie bardzo słabe. Ta. Mag już tam ma dobrą itemkę. O, eliksir się trafił. 278 poziom jest już wbity. Elegancko możemy swoim ziomeczkom rozdać level. I słuchajcie, sytuacja jest teraz taka, że ja tutaj mam dużo czarnych klejnotów, przez co mam dużo punktów życia, ale siła mi maleje. A jak siła mi maleje, to znaczy, że jest, no, bym powiedział, średnio najeża, bo no ja tej siły mimo wszystko potrzebuję, tym bardziej, że nasi przeciwnicy coraz są oparci na sile, więc no nie wiem, jak to będzie. Odpalamy sobie najpierw cygana, ajajajajaj. Przypominam, że słuchajcie, cały, calutki maraton z Shakesa będzie polegał na tym, że codziennie wrzucam wam odcinek z Shakesa, albo z W9, albo z S32. Także jeśli wam się spodoba, łapeczka w górę, no a ja lecę dalej. Oczywiście duży łachudra to, słuchajcie, przeciwnik, który, no powiem wam szczerze, zanim go pokonamy, to trochę czasu minie. No i trzeba się tego trzymać, tak? A my lecimy teraz tutaj z wieżą, z twierdzą, przepraszam. Wieża już czeka na nas, aż w nią wejdziemy. Jestem ciekaw, czy dam radę. Jestem tak bardzo mocno ciekaw w sumie. O, chyba da radę, da radę. Eleganto, ale nie było tak prosto. Nie było tak prosto, oczywiście wyszliśmy na plus dzięki temu. No i słuchajcie, już mam prawie maksa tutaj i powiem wam szczerze, że za 3 dni, 22 godziny skończy mi się kamieniołom. Po kamieniołomie, nie wiem, albo walę twierdzę, albo kuźnię. Kurde, no znowu mam tak... Słuchajcie, to jest tak tyle jest możliwości, mam takie dylematy, że nie wiem co wygrać. Słuchajcie, dajcie znać, co o tym sądzicie, chociaż ja powiem wam szczerze, wybrałbym kuźnię, żeby móc z większą łatwością rabować innych przeciwników. Jeszcze wasze zdróweczko.
Bo wtedy bym ulepszył, słuchajcie, swoich wojowników na 115 poziom. No i wtedy byłoby naprawdę easy. No ale z drugiej strony, słuchajcie, gdybym na przykład kwatery robotników ulepszył, to zaś, słuchajcie, bym miał 70% szybciej. No nie wiem, ja pierdzielę. To jest najgorsze, jak masz dużo do wyboru, to jest zawsze tak, że nie wiesz, co wybrać, bo masz po prostu dużo do wyboru. Dobra, lecimy z pupilami. No tutaj na 70 poziomie widzę koleżka. Za to ten na 88. No i dam radę, elegancko. Elegancko, oczywiście możemy sobie teraz naszego skrzata ulepszyć. Tego skrzata. Dobra, no i lecimy dalej. To tak, gildia jest już ogarnięta, tak. Jak widzicie, słuchajcie, moja pozycja w rankingu to 42. Także dość konkretnie, nie powiem, że nie. No blisko do top 30, ale top 30 to zobacz. <laughs> Drunken Mushrooms. No, chłopaki tam jadą, cisną naprawdę nieźle. Dobra, a my spróbujmy w takim razie zrobić tak. Chyba wierzę, słuchajcie, pójdziemy tutaj w tego ogara, żeby go ogarnąć. Ale z drugiej strony nie wiem. Do czasu, słuchajcie, miałem ogarnąć też itemki. Ale tych itemków zaś nie ogarnąłem. Tutaj jest 12 na tym. Z przewagi. Nie wiem, czy tego by nie wymienić. Z racji tego, że 12 to już jest dużo. To już jest coś, co da nam naprawdę bonus. Zobaczcie, 820, a tu no 15 tysięcy, tak? 15 tysięcy i teraz mogę jeszcze dla swojego ziomeczka wymienić. W ten sposób, pięknie. Następnie zrobimy tak, wrzucamy to tutaj i mamy inteligencję dla zwiadowcy, czyli kappa. Dobra, to tak, powiem wam szczerze, na początku zróbmy sobie jakąś listę, czego szukamy w zbrojowni. Dobra, ja pozwólcie, że sobie tutaj na szybciutko jakiś, nie wiem, notatnik otworzę. Dobra. I zróbmy sobie taką mini listę, czego szukamy. To tak, ja sobie tutaj na drugi ten przerzucę i tak, dla woja. Dobra, widzę, że już tak, hełm woj. Dobra. Wszystko, co ma poniżej, załóżmy tam 280 statystyk, to już jest słabe, albo no 190, no niech będzie. Dobra. Zbroja woj. Następna sprawa. Buty woj. Dobra, lecimy dalej. Czy tutaj, no 300 to jeszcze jest w miarę spoko, tu 325. No w sumie to tyle, tutaj jest już w miarę, no te, chociaż to by się można było ogarnąć. Ale dobra, na razie to zostawmy. Dobra, lecimy dalej. 300, o. Już mamy rękawice, rękawice, zwiat. Dobra, piąteczka.
Buty nie, buty są dobre w miarę przynajmniej. A, możemy broń. Wiat. W sumie to możemy już wymienić. Dobra, to zostawiamy. O. To jest pas. Pas zwiat i to jest też git. Dobra, to tyle. Teraz lecimy mag. Co tam mag będzie nas potrzebował? 289. No, ewentualnie tutaj już tak, to jest zbroja mag. Ósemeczka, lecimy. O, buty, buty na pewno. Czy w sumie buty też, nie? To tak jak podobnie jak tutaj. O, broń, broń. Broń dla maga jest, słuchajcie, obowiązkowo do wymiany. Następna sprawa to jest... W sumie już to tyle. Dobra, czyli tak naprawdę szukamy 9 rzeczy. I tak. Hełm, zbroja, buty dla woja. Dla zwiada rękawice, broń, pas i dla maga zbroja, buty, broń. Dobra, czyli najbardziej, słuchajcie, jakby tutaj jest potrzebna broń nam i buty w tym momencie. No i zbroja. Dobra. Ewentualnie pas, tak? Czyli tak, hełm dla woja. Właśnie, zastanawiam się, jakbyśmy wrzucili teraz... Patrzcie, no bo teoretycznie on tutaj ma, tak? To co trzeba. Moglibyśmy zrobić tak, bo on potrzebuje troszeczkę wytrzymałości. Moglibyśmy go przykoksić w ten sposób. Dobra, i to sobie zostawiamy. Bo to będziemy wrzucać do WC, ale to dopiero następnego dnia. Czyli tak, ja już wykreślam hełm dla woja, bo jest git, jest całkiem w porządku. Dobra, teraz tak, zbrojka, czy będzie mu potrzebna zbrojka? Będzie, ale nie ma takiej, której bym chciał, żeby była. Dobra. O, jest zbrojka, która będzie lepsza. No nie, no ta będzie lepsza, ewidentnie. Dobra, wymieniamy tą zbrojkę dla naszego tego. No, słuchajcie, dostanie bonus, w sumie spory bonus, plus jeszcze to jakbym mu dał. Ale pytanie, czy nie lepiej tu włożyć tego, właśnie. Czy nie lepsza będzie tu mimo wszystko wytrzymałość? Znowu dylemacik z mojej strony, powiem szczerze. Buciki dla woja, one będą przydatne. A zaś tu jest siła, tak? Więc nie wiem, możemy to na razie zdjąć. No i te buty, słuchajcie, trzeba mu wymienić, nie ukrywajmy. Dobra.
Tylko cholipcia, zobaczcie, on teraz nie ma wytrzymałości za dużo. Trzeba mu w tą wytrzymałość troszeczkę przykoksić, nie? Dobra, mam dwie rzeczy do tego. Tam na górkę. Ej, halo, ale moja też w sumie jest zgówniana zbroja. Dobra, wiecie co? Chyba to mi się bardziej przyda. Już. No dobra, niech będzie. Niech to będzie dla mnie. A mu damy to po prostu. Wtedy to się opłaca. Też jest taka 2 na 10 bym powiedział. 287, no to już jest do wymiany. Takie rzeczy są do wymiany po prostu. Sobie zostawimy, to będzie dla mnie może na potem. Dobra, no i lecimy dalej. Czyli tak, zbroję dla woja tak naprawdę już mamy. Jak nie jedna, to druga, słuchajcie, ja mu później zmienię. Dobra, teraz potrzebujemy broń dla zwiada, tak? I broń dla maga. Czyli to mogę kupić. I teraz odświeżymy. No i możemy tylko liczyć na to, że nam się jakaś dobra trafi. Szczęście dla zwiadowcy, niestety peszek. Okej, słuchajcie, w takim razie zagrajmy 20 razy o grzybki, znaczy o grzybki, o hajs. Miejmy nadzieję, że tego hajsu nam się tutaj troszeczkę trafi. Liczę na te 3 sztabki. No, grzyby też mogą być. A, zawsze mogę jeszcze przecież misję odpalić. O, i nam się trzy sztabki trafiły. Bo widzę, że już mam troszeczkę tego golda. Dobra, no i lecimy. Szczęście, siła. Ja chciałem wymienić to na coś. Tylko tak. Dobra, no to lecimy, to wymieniamy to od razu. Szczęście dla maga. Ajajajajaj. Dobra. Gramy dalej, no słuchajcie, no musimy, nie mam wyboru. Albo zagram, albo będzie przegryw. O kurczę, znowu grzybsy. Wow, to nawet na plus jestem dzisiaj, to jest niemożliwe prawie. Co? Halo, cygan! Słuchajcie, jak całe życie ode mnie cyganił, to teraz ode mnie nie cygani. No nieźle. Ale no nie ukrywam, że złoto by mi się bardziej przydało. No. Ale i tak, słuchajcie, już 3 czy 4 razy dzisiaj na grzybki trafiliśmy, no to... Słuchajcie, to jest postęp, to jest naprawdę postęp i to duży. No już myślałem, że znowu będzie. Tylko nie exp, no. To mi się najmniej przyda. O, 140 koła. Dziękuję, nie ukrywam, przygarnę. Przygarnę, dzięki. Dobra, zakręćmy jeszcze raz kołem. A, już myślałem. No i znowu ten exp właśnie. Ten exp jest najgorszy. Jak on mi się trafi, on jest bezużyteczny kompletnie, bo to jest jedna moja misja tak naprawdę. I szkoda tej grzybki, szkoda tego grzybsa. Dobra, troszeczkę hajsu się uzbierało. To lecimy. To tak. Tu jest zręczność.
Zręczność na rękawicach. Dobra. Tylko to musi się trafić zręczność, ale dla zwiada. I siłę dla maga się trafiła. Ja pierdzielę. No i chyba mam pecha. Dobra, zakręćmy jeszcze z raz. A nuż może się uda. No nie, no jeszcze jeden w lewo, no. No 46 tysięcy tego, nie ma biedy. Kurczę, no jeszcze jeden w lewo, halo. No nie wierzę. I teraz może gold, gold, gold. Nie, nic z tego, nie ma golda. Nie dadzą mi golda, słuchajcie. Szkoda. No nie ukrywam, że to jest duża szkoda. Możemy sobie teraz wziąć... No nic sobie z tych nie weźmiemy. Tych też nie. Wytrzymałość. Nie, to dużo nam nie da. Teraz tylko buty są dla mojego O! O, Dameson! Ty! Halo gościu! Lol, ale przyfarciłem w sumie całkiem. Ja to biorę. Zobaczcie. 360, zarąbiście. Nie no, fajnie, że się trafiło. Dobra, ale oczywiście teraz nie mam hajsu na to. Ale no, nie ukrywam. Słuchajcie, przyfarciłem teraz leciutko. No teraz to troszeczkę farciok wszedł. Dobra, zaatakujmy sobie, no nie wiem, Pure Panina. Nie wiem, czy z nim wygram w ogóle. Koleżka jest też dobry. Ja ona mniej więcej tym samym poziomie co ja, tak jest. Chociaż ja mam szczęścia dużo więcej, ale to szczęście to tyle mi dało, co nic. Dobra. Możemy zaatakować. Tutaj jest straszne straszydło. Koleżka ma zwiadowcę. No i żebyśmy tak do 30 milionów zjedziemy. No 33. No jest w miarę, okej, jest w miarę. Dobra, sprawdzajmy sobie, czy możemy ogromnego ogara dzisiaj pokonać. Powiem wam szczerze, że wątpię. Bo no koleżka jest konkretnie dobry. Wysoki poziom, słuchajcie, duża ilość HP, damage też niczego sobie. Także no mamy problemy z nim. No i tak naprawdę możemy liczyć tylko na naszą szczwaną, że przyciśnie jakoś bardziej. Bo tylko ona tak naprawdę ma moc taką władczą tutaj, w sensie taką, że ona może sobie 50 milionów zabrać o tak bo jej się zachciało. No Maguś tutaj słabiutko, ale Maguś jeszcze nie ma dobrej broni. No i liczymy, słuchajcie, tylko tak, jak ona zabierze 50 milionów, to będzie fajnie. Ale jak nie zabierze, to już będzie przypał, bo ja tyle nie przycisnę, no. No zobaczcie, no, cały czas mnie trafi. Nie, no nie. Słuchajcie, nie ma uników. Nie ma uników, kompletnie nie ma żadnych uników. Co to jest?
Znowu nie było uników. No teraz już jakieś pewnie były, ale 23 miliony. O, 26 milionów, słuchajcie. No ja uważam, że może jest to do zrobienia, tylko zobaczcie, jak ja mu skryta walę po 700 tysięcy, a on mi z normala po 700, no to bym powiedział, że no może być ciężko. Nice, nice, no są jakieś bloki z mojej strony, chociaż ty... O ty kurdeczka, halo. To ja teraz tak przyblokowałem. Nie, ale zdecydowanie, słuchajcie, to jest ten przeciwnik, na którego ja muszę mieć dużo siły. Bardzo dużo siły mi jest potrzebne, żeby zabić tego przeciwnika. Ja... O! Czekajcie, czekajcie! O nie! 4 miliony, już bliziutko, bliziutko, 84 mu zabrałem. No ale 4 miliony to wciąż 4 miliony. O, panowie i panie, koleżanki moje drogie, witamy serdecznie i czy to będzie zwycięska runda? Słuchajcie, on ma tylko 3 miliony przewagi nade mną życia. No dobra, powiększył sobie teraz tą przewagę o 5 milionów. No dobra, o 6. Dobra, ale to jeszcze nie jest koniec. No już tak mu niewiele zostało, taksuś. Kilka ładnych krytów, kilka fajnych bloczków i naprawdę jesteśmy w raju dzisiaj, nie? Jest, jest bloczek, jest. No nie, 6 milionów, słuchajcie, 4 i 6. Co daje łącznie o 10, czyli Illuminati, wiedziałem. Wiedziałem, że to oni stoją za tym. No nie, no i teraz, no i znowu 6, no. Ja pierniczę, ale peszka mam. Słuchajcie, 20 milionów, gościu ma nade mną, no 2 miliony przewagi w tym momencie życia, naprawdę, 2 miliony, 1 400 000. Milion, ma milion więcej HP, no. Taksuś, błagam, zrób to dla mnie, zrób to dla tatusia. Dawaj, Taksuś. 14,5 tysiąca. Dobrze, są jakieś bloki z mojej strony, no. Jest. Jest. O no nie, no co to za kryt za 5 milionów? No gościu, 3 miliony, 4 miliony, 6 milionów. No raptem dwa strzały, dwa, trzy strzały gościu pada, no. Halo. Dawaj go szczwana. O, pozamiatane. A jakbym to jeszcze przegrał, uuu. Dobra, no udało się z tym ogarem teraz. No wydaje mi się, że to jest też zasługa części tego, że ja im zmieniam już tej temki. Powolutku. Zręczność, czyli trafiło nam się na zwiada coś. Dobrze, czy nasz zwiad... Nie, nasz zwiad nie potrzebował za bardzo. Ale słuchajcie, jak dają, to biorę. Co, to biorę, no to co mogę, to biorę, no.
Dobra, no oczywiście troszeczkę tutaj mu przeskoczyło, jednakże no nie jest to taki bonus, jakbyśmy chcieli, nie? Żeby tam to było coś innego, to by było fajniej. Ale też nie ma biedy, naprawdę jest w porządku, tym bardziej, że mamy już 5 milionów złota nam się uzbierało. I możemy teraz jeszcze troszeczkę popróbować. To ja kupuję oczywiście dla siebie, bo mi się to przyda. I teraz tak, rękawice. Kto potrzebował rękawic? Zwiad. Dobra, mamy coś dla zwiada. Ktoś potrzebował hełmu. Nikt nie potrzebował. Dobra, to zostawiam. Ktoś potrzebował broni? Mag. Tylko czy ze szczęścia nam wyjdzie coś lepszego? Nie sądzę. Butów Woj potrzebował. Dobra, mamy to dla niego. Czy ktoś korpusu potrzebował? Mag? Tak, mag potrzebował. Dobra. Okej. No i mamy już kilka, słuchajcie, rzeczy, które już możemy w tym momencie odświeżyć. To tak. Najpierw dla Woja buciki się trafiły. O Jezu, niepotrzebnie chyba kupiłem. Ta, dobra. Buty Woj, już mamy buty dla Woja. Zapomniałem skreślić po prostu. No, przez moją nieuwagę. Ale buty jeszcze dla maga są potrzebne. A, no to w porządku. To w takim razie kupiłem jednak dobrym... Aj, siła. Aj, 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 aj. Dobra, lecimy. Czyli broń dla zwiada i dla maga się przyda. Dobra, zobaczymy. O Jezu, no. A 747 to jak jest? No to w sumie zwiad nie potrzebuje jeszcze broni, tak naprawdę. Tylko magowi by się przydało. Dobra. Lecimy i... Ej, no! Zauważyliście, wszystkie rzeczy dla zwiadowcy są z inteligencją. Za to wszystkie rzeczy dla maga są z siłą na przykład. Co jest, gościu? Jaki pech. Dobra, mam oczywiście jeszcze rękawice, które będą przydatne dla zwiada, ale tu mam inteligencję i szczęście. Mam 14 tysięcy siły teraz. No i możemy coś przyatakować. Zobaczymy, jak nam pójdzie na przykład z tym kolesiem teraz. Sprawdzamy. Ja mu walę za 200. I walę bloka od razu. Za 300, za 400. On mi za 500. Za 1 200 000 go walę. Za 700. Za 500. On mnie za milion. Za 900 w niego. Nie no, ewidentnie widać, że tej siły troszeczkę za mało mam. Ja to widzę. Ale... No zaś nie jest tak źle.
Nie no, nie no, dobra. Odmiana. Teraz jak to było? To było chyba moje, ja wiem. To zostaje. To było moje, to było moje. To na stówę było moje. Też nie, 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 to było jego chyba. Tak czy inaczej, jak nie było jego, to już będzie. 185 od 319. Też cholipcia, no nie wiem. Dobra, to leci tutaj. On potrzebuje, to jest na pewno jego. Dobra, to jest jego. To moje jest ten pas. Jego, bo już... Nie, no chyba jego. Dobra. Nieważne, dajemy mu to. Damy tak i tak. To w sumie tyle chyba by było. On ma 14 teraz i... Ej, nie, czekajcie. Coś pomieszałem. Buty. A. Już widzę właśnie, że to chyba buty były troszeczkę inaczej. Ta, to na stówę były buty, teraz już widzę. No i jest git, słuchajcie. Spróbujemy może w takim razie, jeśli tego nie damy rady, no przykozaczyć gdzieś indziej. A nuż może, słuchajcie, ten upadły mnich nam się odda. Chociaż bardzo ciężko jest, jeśli nasz zwiad nie przyciśnie. Bardzo liczę na swojego zwiada tutaj, bo to jednak zwiadowca, więc... Nie, słuchajcie, no nie ruszymy tego. Ale cieszę się, że chociaż tego ogara dzisiaj ruszyliśmy. Ja sobie, słuchajcie, poczekam jeszcze, poszukam sobie kryształów przede wszystkim do tego. Założę sobie to. Następnie moja zbrojka powędruje chyba na sprzedaż, ewentualnie do wrzucenia. Ewentualnie dla tego gościa, bo no ta jest już taka średnia, kappa. Także zobaczymy, co z tym zrobimy. Mamy jeszcze chwilę czasu, także cały czas będziemy się teraz rozwijać. Dobra, wrzućmy sobie pyc na luz. I możemy zaatakować, bo chyba ta już minęło, no spokojnie minęło już. Dobra, i jeszcze kulką. Ta, kulką na setnym on tu powinien pozabijać wszystko. Ta, jest elegancko. Dobra, teraz tak, żeby ruszyć coś w pupilach, muszę mieć tu przynajmniej z 60. Tutaj przynajmniej 60, 70. Bo on teraz chyba nic nie robi, ale dobra, szkoda mi marnować grzybków. No cóż, do zobaczyska wszystkim, słuchajcie, dzisiaj nie czytam wiadomości, ponieważ, słuchajcie, no tych wiadomości nie ma zbyt wielu ze względu na to, że, słuchajcie, właśnie ten odcinek poprzedni miał być z wiadomościami, za co oczywiście serdecznie przepraszam. No i widzimy się na kolejnych odcineczkach serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Do zobaczyska, kocham was, moi widzowie, no i łapeczka w górę. Siemaneczko!